Witam, dzień dobry, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z naszym programem, czyli z Motodziennikiem, a dzisiejszy zaczynamy jak w każdy poniedziałek, czyli od okazji tygodnia. A na pierwszy ogień rzucimy Volkswagena Golfa szóstej generacji. Prezentowany na zdjęciach egzemplarz wyprodukowano w dwa tysiące jedenastym roku i odebrano w polskim salonie. Auto jest absolutnie, co podkreśla właściciel, bezwypadkowe i przejechało ledwie cztery tysiące kilometrów. Jest do sprzedania za pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych i jest to naprawdę mega okazja, bo identyczna pięciodrzwiowa sztuka z takim samym wyposażeniem i silnikiem jeden cztery T S I kosztuje w salonie ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Kolejna propozycja nie jest może aż tak spektakularna. To Renault Clio z dwa tysiące dziesiątego roku z silnikiem diesla jeden pięć D C I z klimatyzacją i w pięciodrzwiowym nadwoziu. Przebieg jest niemalże zerowy, to zaledwie dwieście kilometrów, ale nie wiemy niestety, czy auto pochodzi z polskiego salonu, czy też zostało sprowadzone, a jeśli tak, to czy brakowało w nim przodu, czy tyłu. Być może cena trzydzieści pięć tysięcy złotych jest to w stanie niektórym zrekompensować. Na koniec jeszcze jedna bardzo ciekawa, choć wymagająca uważnego sprawdzenia oferta. Opel Astra czwartej generacji ze studziesięciokonnym silnikiem diesla jeden siedem. Auto z tego roku ma sześć tysięcy przebiegu, pachnie nowością i jest podobno na gwarancji. Choć z tym akurat może być ciężko, skoro to import z Francji, to auto raczej nie przyjechało w własnych siłach, a cena to pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Niestety przy kupowaniu samochodu w dalszym ciągu trzeba być bardzo czujnym i dotyczy to zarówno aut używanych, jak i nowych, jak i tych prawie nowych. Na tym część okazyjną kończymy. Teraz zapraszam Państwa na spotkanie z nowością, a dzisiejszego programu nie możemy zacząć inaczej niż od najnowszego B M W. A dokładnie chodzi nam o najnowsze B M W serii trzy oznaczone kodem produkcyjnym F trzydzieści. Szósta już generacja popularnego sedana jest dla producenta niezwykle ważna. Musi powtórzyć sukces wersji odchodzącej do przeszłości, a nie będzie to łatwe. Choćby dlatego, że firmie B M W po raz pierwszy chyba właśnie tym modelem udało się wejść do pierwszej dziesiątki najpopularniejszych samochodów w Europie i wymieszać w rankingu z przeróżnymi Volkswagenami Polo czy Fordami Fiesta. Po nowej wersji, szczerze mówiąc, nie spodziewaliśmy się niczego dobrego, przynajmniej od strony stylistycznej. Wielokrotnie narzekaliśmy, że B M W pięć i siedem są do siebie tak bardzo podobne, zarówno na zewnątrz, jak i w kabinie, że trójka będzie dokładnie tym samym, tyle że krótszym o kilkanaście centymetrów, a jednak nie jest, przynajmniej z przodu. Reflektory, maska, zderzak, to wszystko zostało narysowane w sposób stanowczy i bardziej zdecydowany. Czy ładny, to rzecz jasna kwestia gustu. My potrzebujemy dwóch, trzech lat, by stylizację docenić, ale przynajmniej nie jest nudno. Co innego z tyłu. Tu mamy światła niemal identyczne jak w piątce i w siódemce. Wnętrze też wygląda znajomo, ale jest przynajmniej na zdjęciach i filmach nieco skromniejsze i chyba bardziej zwrócone w stronę kierowcy. To dobrze, cieszy też fakt, że wbrew pierwszym zapowiedziom w trójce nie pojawiły się elektroniczne zegary. Pod maską na razie przynajmniej do wyboru będą dwa silniki benzynowe i dwa diesle, wszystkie z doładowaniem, ale dzięki temu przynajmniej na osiągi nikt nie będzie narzekał, a my na pewno. Najsłabsza na ten moment benzyna oznaczona symbolem trzysta dwadzieścia osiem i ma silnik czterocylindrowy, dwulitrowy o mocy dwustu czterdziestu koni. Taka wersja osiąga setkę szybciej niż robią to mocniejsze i przecież sporo lżejsze hot hatche w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy. Odmiana sześciocylindrowa trzysta trzydzieści pięć i ma trzy litry pojemności, pali nieco więcej, ale do setki przyspiesza w pięć i pół sekundy.
Diesle też są dwa, ale tak naprawdę różnią się one jedynie mocą. trzysta dwadzieścia D ma sto osiemdziesiąt cztery koni i siedem i pół sekundy do setki, a wersja ekologiczna robi to w sekund osiem i jest to dwadzieścia koni słabsza i zużywa średnio o cztery dziesiąte litra ropy mniej. Za pół roku pojawią się wersje jeszcze słabsze. Benzynowa trzysta dwadzieścia, która będzie miała nieco ponad sto osiemdziesiąt koni i trzysta szesnaście i trzysta osiemnaście D, odpowiednio sto piętnaście i sto czterdziestokonne. A zmieniając markę, ale w temacie sedanów z segmentu premium pozostając, firma Jaguar po skasowaniu X-a rozpaczliwie potrzebuje czegoś na kształt trójki czy C-klasy. Aktualna oferta skierowana przede wszystkim do zamożnych, czyli X F i X K, albo zamożnych i ślepych, czyli X J, jest daleko niewystarczająca w porównaniu z dowolną marką tej klasy. Na nowe auto przyjdzie nam jeszcze pewnie poczekać, ale na ten moment wiemy już, że auto ma być nazwane X S i że firma będzie chciała i to bardzo czymś błysnąć. A skoro do momentu premiery zostały jeszcze przynajmniej trzy, a być może nawet i cztery lata, możliwości jest sporo. Prawdopodobnie Jaguar zdecyduje się na zbudowanie dwóch aut na jednej platformie, która posłuży nie tylko do zbudowania sedana, ale również auta sportowego wielkości Porsche Cayman. Takie auto wyglądające jak nieco mniejsze X K i trochę jak Ferrari zaprezentowano w formie koncepcyjnej na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie.
Ciekawe tylko, czy pod maską wersji produkcyjnej pojawi się równie spektakularny co w koncepcie napęd hybrydowy o mocy przekraczającej czterysta koni. Prawdopodobnie nie, a szkoda. Na tym część informacyjną kończymy. Teraz zapraszam Państwa na spotkanie z encyklopedią motoryzacji i literką R.
R jak Rychter, Witold Rychter. Kto to taki? Przede wszystkim osoba dla rozwoju polskiej motoryzacji niezwykle zasłużona i to z wielu powodów. Witold Rychter urodził się w roku tysiąc dziewięćset drugim, zmarł w roku osiemdziesiątym czwartym. Był żołnierzem zarówno w roku dwudziestym, jak i dwudziestym pierwszym, ale również w kampanii wrześniowej i Powstaniu Warszawskim. Doskonały inżynier, kierowca, pilot, ale też członek Armii Krajowej. Po wojnie biegły w zakresie wypadków drogowych, współtwórca kodeksu drogowego, ale nade wszystko autor kilku motoryzacyjnych książek, które naszych ojców czy dziadków wprowadziły w świat wspaniałej motoryzacji. Pierwsza z nich to pozycja obowiązkowa dla każdego miłośnika motoryzacji. To Dzieje samochodu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Kolejne, Doświadczony kierowca radzi, czy Moje dwa i cztery kółka pojawiły się później, ale też pozwoliły wychować przynajmniej dwa mądre, motoryzacyjne pokolenia.
I to już wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już jutro. Do zobaczenia.